Siemano, tutaj Maciek Dziadzio zwany i tak jakoś ostatnio zacząłem sobie wspominać, jakie to lata dziewięćdziesiąte, jeżeli chodzi o granie, były naprawdę fajne. E, mimo tego, że dzisiaj mamy nowoczesne konsole, grafikę, która potrafi spalić twarz, gdy się tylko na nią patrzy, e, dostęp, globalny dostęp do internetu, wszystko jest połączone i praktycznie wszystko w grach jest dozwolone, nie ma tematów tabu, z małymi wyjątkami <clears throat> Niemcy, Australia. Jednak wiele z nas, wielu z nas wspomina lata dziewięćdziesiąte, dla niektórych lata osiemdziesiąte, jako te złote czasy właśnie, jeżeli chodzi o granie, więc postanowiłem się przyjrzeć paru rzeczom, które według mnie, jeżeli chodzi o granie i związany z tym cały rytuał, było lepsze kiedyś niż jest dzisiaj. Nie zwlekając dłużej, ruszmy w tą podróż do przeszłości razem z kolejną gadką dziadka. Na pierwszy ogień chciałbym wziąć może nie same gry same w sobie, tylko to, co wiązało się z tym, gdy na przykład dostawaliśmy nową grę. Kiedyś, za moich czasów, gry dostawało się bardzo rzadko, najczęściej to były urodziny albo święta, głównie święta, wybieraliśmy jedną, jedyną grę, nawet nie miałem pewności, że to była gra oryginalna, bo najczęściej pochodziły z bazaru. Tego mi troszeczkę dzisiaj też brakuje, chociaż y, ostatnio jak byłem u siebie właśnie w Gdańsku na Przymorzu, to jednak widzę, że nadal są ludzie, którzy handlują tymi grami, jednak kiedyś na bazarach można było dorwać dosłownie wszystko. Można było dostać sławnego już Warcrafta trójkę z ruskim dubbingiem, gdzie można było ustawić mm, poziom jasności ekranu od ciemno do wspaniale, a także wiele różnych spiraconych czasami gier, które naprawdę nie miały prawa istnieć. A co za tym idzie, na przykład dostawaliśmy różnego rodzaju gry, na przykład tak jak teraz gdzieś tam można wyłapać, że Ruscy mają już G T A siedem, to takie rzeczy pojawiały się także u nas. Można było dorwać G T A trzy, które okazało się, że ma premierę dopiero <laughs> za dwa lata, a jednak już można było dorwać i to jeszcze na kartridżu do Pegasusa. Właśnie bazary to jest jedna z tych rzeczy, gdzie można było pójść i dorwać y, pewnego rodzaju perełki, których żałuję, że już się pozbyłem. A co za tym idzie, czemu polowało się na bazarze? Ponieważ kiedyś nie było takiego stałego dostępu do internetu i można było po prostu y, trafiać na różnego rodzaju plotki, y, miejskie mity i tak dalej na temat gier. Kolejną rzeczą, która związana jest bardziej z otoczką, jeżeli chodzi o samo granie, to kiedy dostawaliśmy tą grę, to chodziło nam o pudełko. Kiedyś gry były wydawane w dużych, wielkich, kartonowych, mega fajnych pudełkach, w których wpakowane było najczęściej koszulka, gruba instrukcja, poradnik, kanapki, bidon i cokolwiek jeszcze. No, kupując taką grę, można było się ubrać, najeść i jeszcze pograć i poczytać, no. Więc to, co dzisiaj dostajemy w najczęściej plastikowych D V D boxach albo pudełkach od Blu-raya, To jest niestety lipa. Niektóre firmy nadal wydają y, pewnego rodzaju wkładki, które mm, przypominają te dawniejsze czasy. Na przykład Rockstar w każdej swojej grze umieszcza mapkę, co jest bardzo fajnym akcentem. Jednak y, te pudełka, które są dzisiaj, wiadomo, są bardziej funkcjonalne, zajmują mniej miejsca, jednak po prostu są brzydkie moim zdaniem. Zarówno pudełka na Xboxa, chociaż pudełka na Xboxa mają jeszcze jeden ten plus, że one mają kolor zielony. Wszystkie są w kolorze zielonym, no chyba że bierzemy te gówniane kolekcje klasyki, które nie kumam czemu są wydawane na szaro. Tak samo na P S trzy też wydawane są te właśnie z tym srebrnym pudełkiem, które wygląda po prostu ohydnie. Kiedyś mogliśmy takiego brzydkie pudełko na C D schować do wielkiego kartona i karton ustawić na półce. Był to pewnego rodzaju szacunek, kiedy ktoś miał na przykład Baldur's Gate w wielkim pudełku, Fallouty, Icewind Dale, no naprawdę to był wtedy respekt na dzielni. Te duże pudełka pokazywały, że jest się prawdziwym hardkorowym graczem i że kupuje się oryginały, ponieważ nie zawsze y, grywaliśmy w właśnie wersji oryginalnej. Najczęściej polegało to na handlu szkolnym, że kolega przynosił e, płytę bądź kiedyś dyskietkę. Nie zapomnę, że jednym z najsławniejszych dem to było e, demo Wormsów, które pobierane było z, u mnie z klasy z rąk do rąk chyba przez wszystkich. E, I to właśnie na tym polegało to, że jeżeli mieliśmy wielkie kartonowe pudełko, to oznaczało, że graliśmy na oryginałach. No niestety dzisiaj duże pudełka to się wiążą najczęściej z jakimiś wydaniami bardzo ekskluzywnymi i nie, on, nie wyglądają one w taki sposób jak, jak kiedyś. No na przykład duże pudełka y, od Asasynów to, to nie jest jeszcze to. Ja bym chciał, żeby wychodziły, jak wychodzi edycja kolekcjonerska, to żeby wychodziła oldschoolowa edycja kolekcjonerska z dużym, rozkładanym kartonowym pudełkiem, które można sobie ustawić gdzieś na półce, by powspominać stare, dobre czasy. Kolejną rzeczą, nad którą ubolewam, to instrukcje. Kiedyś instrukcje miały w sobie tak, wiadomo, podstawowe wszystkie rzeczy na temat sterowania, o czym jest gra i tak dalej, a dodatkowo miała jakiś skrót fabuły, pewnego rodzaju ciekawostki, sekrety i tak dalej. Dzisiaj dostajemy biedackie wkładki, które mają pokazane najczęściej tylko w dziesięciu rodzajów języków, że żeby uruchomić grę, trzeba ją włożyć do napędu i że masz tutaj obrazek z padem i tutaj masz pokazane, co czym się robi. No ja rozumiem, że niektóre gry nie wymagają obszernych, yy, obszernych instrukcji, opisów i tak dalej, no jakieś, nie wiem, najprostsze shootery albo coś w tym stylu, ale na przykład gry, które mają bardzo duży nacisk na fabułę, to chciałbym poczytać troszeczkę więcej, jakieś ciekawostki, które znajdują się tylko i wyłącznie w instrukcji. Pamiętam, że do Raymana trzeciego na P C w instrukcji znajdowało się kilka sekretów, których gra na, o których gra nas nie informowała i w instrukcji było to właśnie napisane, że to zyskujesz dzięki właśnie przeczytaniu tej instrukcji, co było mega super, więc bardzo ubolewam. No na przykład Byłem w mega szoku, kiedy no, edycja, edycja kompletna Fallout New Vegas posiada wkładkę, albo gry, które posiadają niby instrukcję yy, na płycie, polega na tym, że klikamy, żeby przeczytać instrukcję, a oni nas odsyłają, żebyśmy to sprawdzili sobie w necie. To jeżeli już jest instrukcja, to niech chociaż dadzą mi możliwość odczytania ją bezpośrednio z gry, a nie, że muszę odpalić kompa, włączyć tam i dopiero wtedy przeczytać. Bardzo ubolewam, bardzo żałuję i brakuje mi strasznie tych właśnie rzeczy związanych z grami. No wiadomo, większość z nas nie czytała tych instrukcji, ale to był ten zapach świeżego druku. Po prostu mogliśmy sobie wywąchać tą całą instrukcję i ten świeży druk to był taki pewien rytuał, tak jak zdejmowanie folii, z czego pewnie większość osób nie robi, ale ja osobiście bardzo to lubię. Więc to są właśnie te rzeczy, które, oko, które tak bardzo mi brakuje właśnie, jeżeli chodzi o, o sam rytuał otwierania nowych gier i posiadania właściwie oryginalnych nowych gier. Drugą rzeczą, której naprawdę mi brakuje, to wspólne granie. Nie chodzi mi tutaj o granie w koopie, przechodzenie gier w koopie, ponieważ większość gier nadal ma, jeżeli nie online, to ma koopa kanapowego, który najczęściej ratuje jakieś gorsze, kiepskawe gry. Pamiętam, że no, setki godzin spędziliśmy z kumplami, grając właśnie z, z kumplami, z moimi kuzynami, grywając w gry, które dzisiaj pewnie nie oceniłbym ich jak tak fajnie, grając samemu, przykładowo, no nie wiem, Army of Two, Kane Lynch. Naprawdę znalazłoby się pewnie jeszcze kilka innych takich tytułów. Chodzi mi jednak o wspólne przechodzenie, nie grając ze sobą. O co chodzi? Już tłumaczę. Cofnijmy się do czasów szkolnych. Pojawiają się gry w stylu Wacki, Kajko i Kokosz, Jack Orlando, gry przygodowe. Nie posiadamy solucji, które pojawiały się w różnego rodzaju gazetach, C D Action. Pamiętam, że pojawiały się solucje do tych gier, ale powiedzmy sobie, że nie mamy do tego dostępu. Nie ma jeszcze internetu, ponieważ połączenie z internetem pozwalało na ściągnięcie jednej M P trzy przez miesiąc. Takie mieliśmy łącza. No i musieliśmy przejść taką grę. Gra przygodowa wtedy starczała na naprawdę bardzo długo, ponieważ jeżeli trafiliśmy na ścianę, sami musieliśmy do tego dojść albo liczyć na kolegów. Pamiętam, że przerwy polegały nie głównie na gadaniu na temat, nie wiem, dziewczyn czy czegoś takiego, o takich zwykłych, yy, zwykłych, normalnych rzeczach, o czym gadają zwykli normalni ludzie. <clears throat> Tylko gadaliśmy właśnie, czy udało się przejść dalej, czy udało ci się wydostać w Wackach do kolejnego, do kolejnego obszaru, czy udało ci się wydostać z tego pierwszego pieprzonego levelu z tym pieprzonym maluchem, czy w Monkey Island, jak przejść przez most, gdzie, którego pilnuje troll, albo w Jack Orlando, co zrobić, żeby nie zginąć. Naprawdę było mnóstwo, mnóstwo takich e, tematów, na których mogliśmy rozmawiać i od razu, kiedy ktoś nam coś powiedział, mogliśmy biec, biec od razu po lekcjach do domu, odpalać kompa, oczywiście, jeżeli rodzice nam na to pozwolili, i próbować to przejść. Oczywiście zdarzały się takie kutasy, których najczęściej wtrącali się do rozmowy i mówili, że to trzeba zrobić w taki i taki sposób, a wcale tak nie było i tylko pełni entuzjazmu biegliśmy. Okazało się, że wcale nie ma na przykład opcji, która pozwala pokazywać różnego rodzaju podpowiedzi, albo jeżeli będziemy klikać tysiąc razy w dany punkt, to nagle coś się stanie. No i oczywiście tacy, y, takie trolle to psuły cały ten efekt. I tego mi właśnie brakuje, y, ponieważ jak moglibyśmy wpaść na przykład, nie słuchając, y, oczywiście kiedyś nie znając tak dobrze angielskiego, nie słuchając y, podpowiedzi samej gry, chociażby w pierwszym M G S-ie, że trzeba wysadzić ścianę, która po prostu inaczej brzmi, gdy się w nią puka. No naprawdę, albo chociażby skąd moglibyśmy wiedzieć yy, w Kajko i Kokoszu, że jeżeli nie przywiążemy tej pieprzonej tamy, to ona odpłynie, kiedy do niej wrócimy, yy, tamy, tratwy. Więc naprawdę było mnóstwo takich rzeczy, które mogły popsuć nam krew, ale to sprawiało, że graliśmy w tą grę dłużej, przechodziliśmy ją jeszcze raz, parę razy. Więc tego mi dzisiaj brakuje, ponieważ dzisiaj, jeżeli trafimy w jakiejkolwiek przygodówce, a dzisiaj przygodówki to najczęściej gry pokroju Telltale Games, gdzie faktycznej przygodówki jest tyle, co kot napłakał. Nawet jeżeli się zablokujemy w takiej grze, co moim zdaniem jest no, no, no niemożliwe do cholery, no, no nie da się zablokować w tych dzisiejszych przygodówkach, to i tak wchodzimy na forum y, albo w Google wpisujemy, mamy milion let's play, y, solucji i tak dalej, więc brakuje mi tego właśnie kontaktu socjalnego y, polegającego na wymianie swoich poglądów na, dany, na, na temat danej gry i wspólne rozwiązywanie stawianych nam różnych zagadek. Kolejną związaną z graniem i wspólnym przechodzeniem było y, pożyczanie sobie save'ów. Y, bardzo mi się to podobało, ponieważ no, prędzej czy później trafialiśmy na jakąś grę, która stawiała przed nami tak wysoką ścianę, że my nie potrafiliśmy tego przejść, potrzebowaliśmy pomocy kogoś, kto już to zrobił, albo po prostu chcieliśmy od niego jego save'a. Y, przykładem może być pierwsza Mafia, gdzie twórcy wrzucili bardzo hardkorowy y, etap z wyścigiem. Oczywiście byli hardkorowcy, którzy mieli joysticki od symulatorów i tak dalej, że to jest w ogóle pff, to jest małe Miki przejść tą grę i tak dalej, ale jednak trafiały się y, takiego rodzaju różnego wyzwania i bardzo mi się podobało, że kopiowaliśmy wtedy, wtedy na różnego rodzaju dyskietki, C D R W, jak ktoś miał C D R W, to był kozak, ponieważ można było wrzucić parę rzeczy, przerzucić to na drugi komp i potem to y, usunąć i płytka była jak nówka. No niesamowite, to była kosmiczna technologia. No ale także z grami, chodzenie z kartami pamięci. Bardzo mi się podobało, że gry na przykład na PlayStation dwa miały w środku w pudełkach miejsce specjalne na kartę pamięci, żeby można było właśnie pójść z wszystkimi odblokowanymi postaciami w jakichś bijatykach albo w różnego rodzaju grach sportowych można było latać do kumpla i grać już z wszystkim odblokowanym. To było świetne. Oczywiście wiązało to się z pewnym ryzykiem, na przykład, że zapomniemy takiej karty, jak wrócimy do domu, to będzie totalna apokalipsa, bo nie będziemy mieli gdzie tego zapisywać. Właśnie karty pamięci to jest jedna z tych rzeczy, które naprawdę bardzo dobrze wspominam i trochę żałuję, że dzisiaj to jest wszystko przez właśnie neta, że musimy pobrać swój profil, mamy dziesięć tysięcy różnych zabezpieczeń, musimy udostępnić konsolę i tak dalej, zamiast po prostu wrzucić swój profil na jakiegoś pendrive'a albo właśnie kartę pamięci i lecieć z tym do kumpla.
Ponieważ moim zdaniem by to ułatwiło parę spraw i przywróciłoby właśnie to granie do takiego bardziej socjalnego, wspólnego przechodzenia gier, niż po prostu podłączenie się przez Xbox Live albo PlayStation Network z headsetem albo przez Skype'a i takie tam gadanie. Jeszcze jedną bardzo fajną sprawą, która dzisiaj jest zrozumiała ze względu na technologię, jednak brakuje mi tego, wydawanie gier na wielu płytach. Ja jestem głównie graczem konsolowym. Kiedyś jednak jak grywałem na, na kompie, gdy w moje łapy trafią właśnie takie tytuły jak Baldur's Gate, Final Fantasy siedem, gry wydawane na wielu płytach, to kiedy to się otwierało, patrzyło się, wow, ta gra musi trwać milion lat, będę w nią grać, aż będę stary. Nie, no tak naprawdę były to gry długie, oczywiście gry długie, co w dzisiejszych czasach mówimy, że gra długa to jest dziesięć godzin. Kiedyś dziesięć godzin trwał samouczek, goddammit, a no ale nie, nie odchodźmy za bardzo od tematu. Gry wydawane na wielu płytach. Niefunkcjonalne absolutnie. Zgubisz płytę, nie grasz. No, wielu z nas pewnie miało coś takiego, że przechodziło sobie jakiś właśnie z takich tytułów, który był wydawany na wielu C D-kach i nagle brakowało płyty trzeciej z czterech i nagle było poszukiwań całej chaty, czy może komuś to pożyczyłem, czy jednak może mi to wypadło i gdzieś leży za biurkiem albo coś w tym stylu. No, taki stres, a to był mega stres, ale kiedy znaleźliśmy tą płytę, to była cudowna sprawa. Oczywiście na Xboxie trzysta sześćdziesiąt nadal wychodzą gry na D V D, a nie na Blu-rayach i pamiętam, że miałem taką sytuację grając w Final Fantasy trzynaście bodajże, gdzie trzecia płyta po prostu wleciała mi gdzieś pod regał i cała była porysowana i nie mogłem tej gry przejść. Jednak to było chyba jedno z y, ostatnich i chyba L A Noire, które było wydane na trzech płytach, to było jedna z ostatnich gier, które pozwalała mi na tak zwaną żonglerkę płytami, co mi się strasznie podobało. Yy, I mówię tutaj o grach, które mają co najmniej trzy płyty, ponieważ jak gra ma dwie płyty, to to jest takie zrozumiałe, ale trzy, cztery, a czasami więcej płyt, to po prostu jest coś, czego mi dzisiaj brakuje. A skoro już wspomniałem o długości, no to kiedyś naprawdę, kiedy dostawaliśmy grę i nie mówię tutaj o grach przygodowych, które nas blokowały, yy, i faktycznie kiedy wiedzieliśmy, jak przejść, to mogliśmy ją pyknąć cztery pięć godzin. Chodziło mi o gry właśnie typu rodzaj, jakiegoś rodzaju R P G albo shootery. Yy, pierwszy Half-Life, yy, Doom, Quake, Blood, yy, a także właśnie różnego rodzaju platformówki w stylu, yy, Raymanów. Naprawdę były o wiele dłuższe niż są dzisiaj. Oczywiście dzisiaj także wychodzą duże gry, Dragon Age Inquisition, wszelkiego rodzaju Mass Effecty, też różne rodzaje tytuły R P G. Jednak, y, większość gier trafia w tą szufladkę od sześciu do siedmiu, od sześciu do dziesięciu godzin i to jest uważane teraz za standard, co kiedyś nie dość, że gry były tańsze, to gry były dłuższe. W dzisiejszych czasach płacimy coraz więcej za gry. Y, gry na ósmą generację konsol to na dzień dobry kosztują prawie dwieście sześćdziesiąt złotych, a jeżeli na przykład spojrzymy na chociażby teraz ten, tą grę The Order, która trwa około siedmiu go-, około siedmiu godzin, z czego połowa to filmy, to naprawdę nie ma się to dzisiaj tak dobrze, jak to było kiedyś. I pewnie wiele osób sobie zdaje z tego sprawę.
Ale niestety takich czasów dożyliśmy, dlatego warto czasami wrócić do tych starych, długich tytułów, które właśnie zapewniały za niewielkie pieniądze mega uciechę na wiele, wiele godzin. No i na koniec przejdźmy do samych gier. Czy w dzisiejszych czasach gry są dobre? Oczywiście, że są dobre, jednak yy, musimy zwrócić uwagę na parę elementów. Większość gier, które dzisiaj gramy, na które najbardziej czekamy, są to tytuły, które są kontynuacjami serii, które powstały wiele lat temu. Kolejne Final Fantasy, kolejny Metal Gear, kolejne Call of Duty, może kiedyś Half-Life trzy, yy, kolejny Wolfenstein. Naprawdę dużo tych tytułów, które powstają po prostu w kółko i w kółko i w kółko. Twórcy nie wnoszą nic nowego. Rzadko kiedy pojawia się jakaś nowa seria, która naprawdę yy, wnosi coś nowego. Od czasu do czasu trafią się jakieś tytuły w stylu, no nie wiem, L A Noire, które szło troszeczkę na renomie Rockstar, jednak L A Noire było czymś innym, było czymś fajniejszym, nie sprzedało się, zamknęli studio. I co za tym idzie? Coraz mniej nowych gier będzie powstawać. Za każdym razem, kiedy powstaje chociażby takie Enslaved, bardzo niedoceniona gra, jednak mm, bardzo niedoceniona gra, dopiero po czasach, po wielu, po wielu, wielu latach od tej gry ludzie zaczynają ją odkrywać i nagle są zbulwersowani, że czemu nie wychodzi kolejna część albo coś w tym stylu, ponieważ twórcy boją się tworzyć nowy produkt. Twórcy wolą jechać na znanej marce. Twórcy wolą wykorzystywać Twórcy mogą wykorzystywać coś, co my kojarzymy, jeżeli powstaje chociażby gra, która w jakikolwiek sposób jest z nami związana, jeżeli chodzi o sentyment i tak dalej. Czemu powstają właśnie te remake'i, rebooty, po co powstały takie gry jak Syndicate? To jest właśnie to, że my będziemy kojarzyć tą nazwę i już mamy część marketingu z głowy, ponieważ nie musimy tak mocno tego reklamować. Natomiast no, brakuje tych właśnie, tych nowych tytułów, brakuje tego czegoś, co było kiedyś. Yy, Brakuje właśnie, oczywiście pojawiają się nadal świetne tytuły, Uncharted, yy, różnego rodzaju Gearsy, yy, ser, cała seria właśnie, cała seria Halo i tak dalej, które powstały powiedzmy sobie w poprzedniej generacji, tej generacji siódmej. Yy, naprawdę było mm, dużo fajnych tytułów, jednak z każdym kolejnym rokiem gry zapowiadane to są najczęściej albo jakieś remake'i, reimagining, albo teraz jest moda na H D rebooty, które już były H D rebootami, ponieważ na ósmej generacji nie ma w co grać, to wydawajmy teraz jeszcze raz to samo, co było na siódmej generacji. No to jest totalną głupotą, no. Po co? Skoro większość osób, które kupiło na przykład P S cztery, ma w domu P S trzy, to po co kup-, wydawać jeszcze raz, y, na przykład God of War trzy, The Last of Us, y, różnego rodzaju właśnie H D remake'ów, H D remake'ów z poprzedniej generacji. Ja rozumiem, gdy był przeskok tak duży między generacją drugą a, e, generacją, e, szóstą a siódmą, gdzie z Playki dwójki, a na Playkę trójkę przesiadaliśmy i po prostu no topiło nam twarz, to dzisiaj nie jest to aż tak wymagane. Kolejną sprawą właśnie już mówiłem wcześniej o długości, mówiłem też o tym, że coraz mniej powstaje nowych gier i większość gier dzisiaj jest uproszczonych. Oczywiście zdarzają się takie tytuły jak seria Souls, czyli Dark Souls, Demon's Souls, teraz Bloodborne, które po prostu kopią po jajach. Tych gier się nie przechodzi, te gry trzeba pokonać. Ale teraz większość gier prowadzi nas za rękę. Większość walk z bossami najczęściej polega na quick time eventach, czego bardzo mi brakuje, ponieważ walki z bossami kiedyś to naprawdę było to coś. Bardzo się też od tego odzwyczaiłem ostatnio przechodząc yy, Kingdom Hearts, gdzie po prostu sama gra przez większość czasu jest, powiedzmy sobie, całkiem, jest całkiem unormowany poziom trudności. Jednak kiedy chodzi do walk z bossami, musimy sami rozkminić, jaki system mają ci bossowie, znaleźć ich słabe punkty i tak dalej. I tego właśnie dzisiaj brakuje. Brakuje mi właśnie tego wyzwania podczas grania. Yy, można powiedzieć, że wyzwanie podczas grania zastępuje teraz multiplayer, który sprawdza właśnie gracz przeciwko graczowi. Jednak brakuje mi tych trudniejszych troszeczkę gier, gdy poziom trudności hard faktycznie był poziomem hard i za każdym kolejnym przejściem blokowaliśmy kolejny poziom trudności. Wyjątkiem może być D M C, ten właśnie remaster, remaster czy reimagining serii Devil May Cry, które jest całkiem dobrą grą. Jeżeli nie graliście w to, to moim zdaniem powinniście po to spokojnie sięgnąć, gdzie faktycznie odblokowaliśmy mnóstwo rzeczy. Każde przejście gry to nowy tryb, który zmieniał zasady, nowe kostiumy i tak dalej. A jeżeli chodzi o kostiumy, to też brakuje mi w dzisiejszych czasach odblokowywania właśnie tak dużej, fajnej zawartości rzeczy jak kiedyś. Yy, wiadomo, w bijatykach odblokowujemy kostiumy, jednak większość kostiumów można kupić jako D L C. Czemu wszystko teraz musi być dokupywalne? Czemu nie możemy właśnie odblokować jakichś fajnych sekretów? Jeżeli przejdziemy coś na najwyższym poziomie trudności, to oprócz sekretnego zakończenia najczęściej dostawaliśmy jakąś specjalną rzecz, którą mogliśmy szpanować przed innymi graczami, a teraz jakie jest wyzwanie w tym, skoro większość rzeczy, które można odblokować w grze, możemy za pomocą mikrotransakcji albo D L C dokupić? No, mikrotransakcje w grach jakichś multiplayerowych, jasne. Jednak yy, kiedy mamy grę singleplayerową i mamy po prostu, jeżeli nie chce nam się levelować postaci, to możemy ją kupić, to jest totalnie bez sensu. Kiedyś gry polegały na tym, że byliśmy zainwestowani w tą grę, ale emocjonalnie, a nie finansowo. I tego właśnie mi w dzisiejszych czasach brakuje, ponieważ no, głupotą jest moim zdaniem ciągłe ładowanie pieniędzy. Kupujemy grę za powiedzmy sobie te dwie stówy, jednak mamy później Season Pass, który będzie miał dużo dodatkowej zawartości, czyli powiedzmy sobie kolejne dziewięćdziesiąt złotych. To już gra kosztuje trzy stówy, plus do tego specjalne różnego rodzaju kostiumy, dodatki do gier i tak dalej, których nie będzie zawierać ta zdrapka Season Passowa, czy cała, cały ten pakiet. No naprawdę, w dzisiejszych czasach brakuje tego właśnie staroszkolnego odblokowywania.
No dobra, to były moje wspomnienia, jeżeli chodzi o właśnie granie w latach dziewięćdziesiątych. A teraz chciałbym y, dowiedzieć się, jakie są wasze wspomnienia, gdy wy zaczynaliście grać. Czy to były właśnie tak jak ja lata dziewięćdziesiąte, może dużo wcześniej, może dużo później. Y, tak czy siak napiszcie mi y, w komentarzach, jak wspominacie swoje właśnie pierwsze młodzieńcze kontakty z y, graniem. Więc y, to była kolejna Gadka Dziadka. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.